Witam wszystkich, dzień dobry. Zobaczcie, tak zaczynamy dzień dzisiaj. Tutaj made in Poland, made in Poland.
No, dwóch łobuzów się spotkało po roku.
Jak zwykle. Znaczy, no jak zwykle, ostatnimi czasy to właśnie chyba nie jak zwykle. Ale są razem, dziewczyny też się rozgadały. Bonafe w ogóle mnie szokowała, bo ona wygląda, ona chuda jest teraz.
Marek coming because she said she needs to feed me.
No właśnie. Mówi, że przyjechałem ją tutaj nakarmić. Ale jest schudła.
Ratio don't coming to feed me.
Ale zobaczcie.
Ratio, why you eat like that?
Śniadanko mamy, będziemy jeść.
Breakfast, simple breakfast. Who vote if Buenafe is
No. Nie spędzimy całego dnia, bo my jedziemy do urzędów. To było wcześniej powiedziane, ale oni wciąż są zaproszeni do nas. Także teraz jak załatwiacie sprawy, to po prostu przyjedźcie, ja tam mam więcej pokoi.
Tak, tak jest.
Kurde, sorry, że ja pierdzielę.
Mama day unom ba mi ka.
Wstałem dopiero.
Akong mama is
Do tego wiesz, miało być o 8, a było o pół do dziewiątej spotkanie.
No. Wiecie, jak to Marek jako prawdziwy mężczyzna musi zadbać, żeby jego żona była zadowolona cały dzień.
Ako diet Pero bato pa gyud kung magsakit.
Ale nie zadowolona, o zobaczcie. Przy czym ona hormony jej skaczą. A co to jest za bread?
Leche.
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 Lami siya partner. Ay, lami kay init niya dai.
Proszę. No więc Ryśki i Bonafe oczywiście mile widziani są u nas w resorcie, tam się ciągle coś dzieje.
To jest.
W ogóle to mam przeboje z pracownikami, ale to spoko, jak zawsze.
For a while
Jak zawsze. No.
Witamy na Filipinach.
A teraz mam jeszcze tych, no robotników.
Robotników.
Tak, bo robią mi pokój, nie?
When they be going home?
No i po spotkaniu już z Rysiami i z Bonafe my opuszczamy pokój, wymeldowujemy się i lecimy szybko do urzędu skarbowego. No, to może zobaczymy się na mieście. Jedziemy płacić. No i już na mieście, pełną parą. Miasto żyje tutaj, tylko tutaj w tym mieście w Digos więcej jest tricyklów niż samochodów. No ale taka specyfika. Widocznie ludzie potrzebują transportu publicznego bardziej niż to, że inwestują we własne pojazdy. <clears throat> No. Przynajmniej się gospodarka nakręca. Ale jest niebezpiecznie, bo one jeżdżą różnie. No wiadomo jak to tricykle, no nie? Jedziemy według mapy do urzędu skarbowego. Tak, Lalaine prowadzi. Ja prowadzę.
I'm not here now. <laughs> They change all the office.
Lalaine jest stąd, a ona jak nie stąd się zachowuje.
I'm from Botswana. <laughs> They changing man gyud all the offices.
Pojedziemy.
Sila sa kuan Butuan ang renewal mahal.
Znaczy, I mean style about to charge people to have business, you know?
Teraz już na piechotę. Samochód zaparkowany jest za mną, a my idziemy do urzędu podatkowego. Sorry, zagapiłem się. Przygrzałem samochód. Załatwia Lalaine teraz sprawy jakieś. Dowiadujemy się o numer, w ogóle o numer tego biznesu, który istniał. Trzeba pozamykać, jakieś tam są kary. No, już wiemy o 4000 pesos. Będzie jeszcze więcej chyba. Wszystkie rachunki poginęły, dokumenty, rejestracje, wszystko. Więc kary. I jeszcze do notariusza musimy iść i spisać, że jest poginięte wszystko. Jeszcze raz jedziemy do notariusza, no bo kurczę, nie powiedzieli mi za jednym razem, żeby załatwić to, to, to i tamto, tylko <laughs> kazali mi załatwić coś tam. Załatwiłem coś tam, powiedzieli, że dobrze, no to w takim razie teraz to. I jadę do tego samego notariusza, bo jeszcze jeden dokument, że coś tam zgubione jest i musi mi dać ten. No, a pisaliśmy, że zgubiliśmy inne rzeczy. To teraz jeszcze jedną rzecz. No i już mi się nie chce samochodu ruszać, bo po tych ciasnych uliczkach to mi się nie chce przyciskać. Zaparkowane koło urzędu podatkowego. Daniel jest w samochodzie, my z Lalaine jedziemy takim tricyklem. Nie widać, czy to pan, czy pani, co nie. No. Tak się poruszamy po Digos City w tym momencie. No ale to jest szybciej, niż ja bym wziął samochód i jeszcze raz wyjechał samochodem. Dostała Lalaine karę z urzędu podatkowego za pogubione dokumenty, no bo napisaliśmy oświadczenie notarialne, że pogubione dokumenty. No i karę wymierzyła pani 8000 pesos. No to tam Lalaine chwilkę popłakała, posmutniała i pan, który zna jej rodzinę, taki oficer, po prostu zmniejszył jej karę do 2,5 tysiąca. No i to się skończyło teraz tak.
Garden ako. Uy, grabe kakapoy.
Ale nie, ale zobaczcie, how the people treat people each other, yeah?
<laughs> Lagi, grabe.
Było tak, że bank zamknięty, już jest koniec, offline podobno, że <laughs> nie jest aktywny system.
Yeah, it's like that in Philippines.
A no i wygonili nas spod drzwi banku. Więc ja się wróciłem, jako my jesteśmy member VIP, tak?
Yeah.
Mamy, należymy do takiej grupy tego banku Hexagon.
We are
Więc ja się powołałem na to, wszedłem do pani menadżer, no i przedstawiłem sytuację.
Hexagon, yeah.
No i pani menadżer tutaj, żeby usiąść, pogadaliśmy chwilkę i no to ona się zapyta tam przy kasach, znalazła kogoś i no, zapłacone, wszystko pozapłacane.
From we don't need to talk about the BIR there, no delikado.
Nie trzeba czekać do jutra. No, no, no nie.
Yeah.
Mówi Lalaine, żeby wam nie mówić o zniżce w BIR, że dostaliśmy w urzędzie skarbowym. No, ale to legalna zniżka. Mogli dać więcej, mogli dać mniej. No i jeden dał dużo, jedna dała dużo, a drugi nam obniżył. I tyle. Ale to jest wszystko zgodnie z prawem, bo tam są granice. Ale dali nam dlatego dużo, bo po prostu biały. No. W każdym razie skończyło się na mało i pozapłacane. No, tak się na Filipinach załatwia sprawy. Kupiłem już kurczaki z tego, z oleju, na głębokiego oleju. No ale do dziadków jak jeżdżę, to zawsze kupuję jeszcze kurczaki z rożna. I takie tutaj kupiłem, dwa kawałki, dwa kurczaczki. Posiekamy to, to będzie się czym dzielić. O. U tego pana zawsze kupuję. On kurczaki sam te kurczaczki marynuje, sam je wędzi, sam je wszystko robi, sami zobaczcie. Nice.
Nice.
Kamusta biznes?
Okay lah.
Pytam się pana, jak tam biznes. Okera.
Okay.
This year good?
Good.
Last year? Okera. Pataas gamay chicken.
Taas, taas gamay.
Oh yes, better, much better.
Last December ah.
Lagi. Before 200 gamay money.
200 kap.
No good, huh? <laughs> Okay, Happy New Year, sir. Happy New Year. No zobaczcie, już zajechaliśmy teraz na wieś do rodziców Lalaine. Samochód zaparkowałem tutaj, a nie wiedzieli, że przyjeżdżamy. I zobaczcie, jak ładnie wyczyszczone, czyściutko jest dookoła. Za mną jest domek, za mną jest ten dom ich, a Daniel, Jipo i brat Daniel jest tam. Bawią się razem z bratem Shang Shang. Shang Shang nie ma jeszcze, że nie wróciła ze szkoły. No ale prezenty, paczkę dla niej dowieźliśmy, jest w domu. Daliśmy jej mamie, jest też jej mama tutaj. <laughs> No nie ma Shang Shang. Ogródek mamy tutaj, tak sobie rośnie pomalutku. Zmęczony jestem dzisiaj trochę po tej walce z urzędem skarbowym, powiem wam po prostu. No jakoś tak mnie to wymęczyło. I teraz przyjechaliśmy i kupiliśmy dużo jedzenia. Byłem głodny, powinienem jeść. No ale nie ma ani ojca Lalaine, ani nie ma Shang Shang, nie ma też. Kurczę, zahaczyłem się o tego koguta. No, sznurek się zahaczyłem. A Daniel już boksuje. Daniel, are you strong? Who is stronger? Jipo, you fight? You fight?
Yes.
You strong? You good?
<laughs> No. A tutaj sobie rozmawiają. Siostra z Lalaine, z mamą.
Normal, yan ang balay. Oras is oras. Shang Shang is in Manang.
Zobaczcie, jest tutaj prezent, przywieziona paczka.
Ya sila na lang hatag ano. Papa to amang po dito kay nag-opening sa iyang store di si Manang.
Deliver, deliver. A gdzie jest papa?
Also dai kay she Manang is opening store so he always treat them up dinner siguro.
O.
Pakaon mo na. Pakaon. Dako di ang tindahan. Ay, di ay. May noon kay na.
Dili ang mounner kuan diha kanang bana og mag-inom.
Na mo naman kay trabaho iyang kuan.
I can hear his voice like
Daniel szuka teraz brata Shang Shang. Się bawią w chowanego i go nie może znaleźć. Where? Gdzie?
because he said in the room, but I cannot find.
Maybe he's in the room, in the sleeping room.
Oh yeah, you might be finding him.
Yeah. There is in the room, siguro. Te ptaki są i przepiórki interesujące. Nie przepiórki, tylko tak na nie mówię. Jest tutaj czas, tutaj się czas dopiero zatrzymał. Naprawdę czas płynie bardzo pomału. Kurczę, <clears throat> szkoda, że jestem taki zmęczony. Dzisiaj jest tak, że siostra Lalaine otwiera dzisiaj tutaj nawet na innej ulicy mieszka. Otwiera sklepik. Taki sklepik przydomowy. No i mają otwarcie biznesu. Dzisiaj akurat. No i tam jest właśnie Shang Shang i tam jest jej tata też. A my tutaj, my tam nie będziemy szli, bo Lalaine chyba nie lubi tam chodzić do tej siostry. No. No więc posiedzimy chwilkę tutaj i będziemy pomalutku też zjeżdżać do hotelu. Nie wszystkie sprawy udało nam się dzisiaj załatwić w urzędzie skarbowym, więc będziemy jeszcze walczyć jutro. No.
2019, 2021. Ako jud na siyang kuan ko, imagine na i-example na lang tong uyab ni tata, mao na lang jud to, Mark.
No Daniel is playing.
Kay na estimate ba ya aning isa ang iyahang kana bitaw sa iyahang kanang pila ka gidaganon. Sige. Ingon ba ning isa Napagay ko mabuhi.
A Lalaine sobie nadrabia zaległości
Tumba na ko na daan.
Mo gina tingala kay wa man mi naglabot ni uli man mi nagdaan.
ze swoją mamą. A ja z kolei jest tata.
Kay natukod niya dira sa may going to Bukidnon.
Tata. Tata. TATA.
Ana-ana ra ba
Oo, unya ulan man.
Saudi Arabia.
Ingon man may siya may
No.
Saudi.
Many people ask you.
gani ti kay 20 daghan man daw ni tabang. 20 ra ilang tingalan ni ko
Many people ask you, you know.
Why?
Yeah.
grabe gabi naman ron wa may kontak ug asa.
Because they see you already, before the picture, this, and then to jest właśnie mama Shang Shang and Jipoy.
Dili kay gusto na ko monitor kay mauna-unsa sa dalan wa may knowing. Di wa ko'y kontak di man text. Ah, pasagdaan ako. Nya nang lakaw na lang mi kay ako may nagbantay sa resort one week katong diri sila.
A to jest jej house, to w ogóle jest jej dom i rodzice tutaj mieszkają.
Ako may nagbantay dito.
The first house, I was second house.
Grabe kay nilimpyuhay lagi
<laughs> Achar.
Ale mam jeszcze jeden dom, mówi.
para ma-arrange ba.
Asad another house.
Kay new business, new renew,
Oh, Tagum City.
Pila ka oras.
bago ang mga kuan.
W mieście Tagum. To w tym mieście, gdzie są te palmy tak pod
Trabaho po ang resort mga
Maybe,
Nabot sila gabi na,
2 hours, 3 hours.
oh, it's very far.
nigikan gud ay sila diri kadlawon.
A you mean Tagum City,
Hinay daw kay
Maybe,
pero
sila
Hinay lang
gawas,
kay after
padagan.
gawas, the centro.
atong na tumba,
no, no Centro.
Gdzieś tam koło Tagum.
nahadlok na si Mark.
So, province in Tagum.
Nagpahinay na bahala na lang daw 12 hours ilahan maabot sila dito.
Yeah, province.
But near the seaside or
Giingon
Near of
Bukid side?
na ko ayaw pagpakusog.
a beach.
Kung asa man mo dahil dapit na tumba siya, may
A, okej.
It's very nice there because I go there.
ganit kay 20 ra among dagan. Jose tanawa.
A
Place is very nice.
Kuan lang sa
That's
tata already go.
Ako
why I like there.
To ona była już tam i ona mówi, że jest tam bardzo, bardzo fajnie.
giparelax na ko si si Angel po ni okay ra ka kung ang gikiang man ka.
Bardzo fajnie. A do Saudi nie jedziesz?
Kaya lahi man ni
Do Saudi? You go back Saudi? No.
Tahak ang tiil.
No, I don't like.
Ah, kay mao di ay
Other contract you plan? Kuwait?
Finish.
natumba di siya. Katong tumba nila si Mark lang nakatukod, si Mijoy
No, I finished contract there in Saudi Arabia.
Because now you are how old?
kabayo daw sa likod ni Mark.
To znaczy ile ma
I'm
Pero kay
lat ona?
33 years old.
hinay raman, so dili kayo ingon nga ay kung kusog-kusog bali ang kamot.
33 years old. No to młodziutka jesteś, you are still very young.
Okay, iya man gitukod daw.
And then if you transfer there, you think if the kids will transfer together?
Nga sus bago pa imong motor gawras na.
Yeah.
Yeah?
Amo pa ka ito silang giampuan na to amahan kanang
No, czyli Jipo i Shang Shang by przetransportowali się tam do Tagum.
Ginaingnan ako na ko ikaw dala-dala ra ba nimo imong anak.
More close to Butuan.
Kinabuhi
More close to Butuan.
Yeah, it's very
isa lang jud na isulod kay wa return.
Bliżej Butuanu by mieli.
Wala uy.
maybe 3 hours.
Why return?
Sa sulod ano muli sila uy.
A, o. So this is Tagum
Ay,
Tagum
like
actually, kana
and
going Trento, like that?
ako gid untang akong kuan sa ilahan nga
Layo na.
Malay.
magbas lang dalo na ko sa Butuan, magbas sila pa Davao din Digos.
I kiedy jest plan? Where is the plan to go there?
Unya kay gusto man siya magpakita kay ipakita po nako dito
Finish school.
You think this year?
si nila mama na naa po ko'y naabot sa 1 year.
This year. Finish I finished the school.
Gusto daw niya makita ninyo nga nagbag-o na
Kay kana
Aha, after
So I choose house.
siya.
kuan, pwede ba na i-distan basta bag-o?
holiday. Aha, okej. No, czyli jak się zaczną wakacje, to
Pwede man wa gikuan na nako siya lisensya, kompleto na siya.
Because I saw there very nice school and near.
Gipalit gihatagan nako siya para sa lisensya niya.
the two of them can go to the same school.
Naka-down siya motor, sila magbayad og
Mm,
Now not the same school.
monthly.
not same because that is private cheaper and
Kay di man na basta kung dili ako, dili
Yeah.
Shanshan is public.
mo kuan. Ako yung
To no.
But in Digos only.
nag-back up tanan para kay gusto ko mas may man yung naa kay driver's license.
Jane mówi, bo to jest Jane. No tata, Jane. Tata, ale tata to jest younger sister, ja?
Daghan kag possibility mahimong sa imong kinabuhi.
Uh,
O, młodsza siostra, tata.
Naa kay mga strong ID. Number one na ng driver's license.
Ale Jane weźmie dzieciaki, przeprowadzi się do swojego przyszłego męża.
Mga 6,000 siguro siya human na lukat niya iyang
The plan marry, diba?
soon.
If the God willing, diba?
driver's license. Kuha na siya.
Yeah.
So tinuod gamay lang akong gisweldo sa imo
Yeah. Pero pwede living partner also
Yeah,
pero ang ako
know each other
for now.
ang pag-amping o
better, diba?
It's better you live together if you
paghunahuna sa imong anak kay gamay
Przez jakiś czas będą mieszkać
know each other.
ka tao.
razem. Tak jest, tak jest.
Dili pagparapilay panarbaho nimo sa uban.
A why you so sad? You angry?
O ayaw mo paghunahuna nga maura na akong sweldo kay libre mo tanan.
You block each other?
Who?
You block for Facebook?
Yeah. <laughs> Inviting.
Zablokowali się. Zablokowali się z Lalaine i ten, bo przez miłą. Pamiętacie, jak mi kot ją mógł, bite no, dog, cat, na?
Yeah, because I'm so angry that time because she very a lot of calling to me because need help. So Lalaine slowly to sending the money like that. More telling to me.
No, they have already money from us. They can take any money they want. Eat inside.
That's why Biting you, give me food.
Daniel, you put the
You just eat it. Stop.
Give me that, give me that, give me that. Give me that. <laughs> A przed chwilą moją skarpetę gryzł. Daniel, najlepszy przyjaciel pieska.
Christine, oh, cute, no?
Bibi pa kayo na.
Uso mo na dire.
Tata, you unfriend. You unfriend tata.
Yeah, we are like that. Manang Because when we open each other,
You need to unfriend her because się zablokowały dziewczyny nawzajem, jedna i druga się zablokowały na Facebooku.
Dudong nalay <laughs> Binuang nis Dudong aw unfriend.
What kind of?
Daniel, a ty coś? Złaś. Down, down, jump Down.
Because I'm very hot.
Dudong karon kay di man pasabok. Uli ka dong. Palin. Una mahalin.
Tutaj proszę, jak się dzieci przychodzą, kupują, robią biznes. Takie ice candy. Sprzedają czekoladowe. Chocolate ice candy, chyba?
Kanin.
And milk. Unsa flavor?
Mango and chocolate.
A mango and chocolate. I po ile? We pila?
5 pesos only.
5 pesos. Widzicie? Chcecie zjeść lodowego cukierka? Ice candy, lodowy cukierek? To taki lód. Zamrożona woda w woreczku. Ale z tym.
1.5.
Już smakowa. No to 5 pesos kosztuje taka woda. To jest smakowa. Mają czekoladową i mają mango. Troszeczkę kwaśna, mango jest dobre. Obie są dobre. 5 peso, 30 groszy. No. Się wsadza, dziurkę się wygryza i się tak się je. Przyjemne to jest. A Daniel poleciał do drugiego domu, zobaczyć się z Shang Shang i z dziadkiem. No, na pół godziny go puściliśmy. Brat Shang Shang zaprowadzi go do tamtego domu.
Patakaran siya ate, libre pagkaon tanan. Yo. Balay mo pa. Isa lang luto, business siya. Ang iyang gusto, wala mulakaw siya mga bata.
Dziewczyny sobie reunion robią. Zobaczcie, znowu po te ice candy przyszedł chłopak.
Mommy, Mommy.
Oh, yes. Oh.
Two of me, and then we just go to the woods and we find a different house. And then he trying to go in there and then we come back.
Why?
Because it's too dark.
Yeah.
Do you scared?
Yeah, it's extra, extra dark.
Yeah?
Yeah.
You mean you cannot do that?
There is no another.
Because the moon makes dark.
Yeah?
You go another way.
So you mean you cannot do that?
No, I'm not going another way.
So you will not go there?
So I'm not going in the woods
So you come back. So you come back.
Guapo.
Nahadlok mo? Diha na. Unsa man ingon siya nahadlok daw siya?
Chyba buying a cigarillo. Kupują, zobaczcie, tutaj biznes kwitnie. Papieroski, lody.
Daniel. So you scared, Daniel? Dili nag di upauban ako si Daniel og kagawamanto siyang siyang. Nya nahadlok mo sila kay ngit-ngit daw kay niya it's too dark. Danger daw, danger.
Ah, wala no mo padayon. Otro po ni dalawan.
Oo po di ay si Siyang Siyang dahil dili hadlokan. Ah, So you mean have Have wolf, Daniel?
Co Daniel się boisz? You scared in the dark, yeah?
Yeah.
You think?
Yeah.
Na, wilki są i są te wilki, które atakują czerwonego kapturka.
And the little Red Riding Hood story.
Ito? Siya salig.
Ito ah? Kabuang kadlok rito kay ngit ro. Dagan lang kita ka.
Grandpa, una na si Grandpa.
Przyszedł dziadek.
Yeah, you're back. <laughs> Yeah.
Tirya naman siya.
Ah, dito, di dagida ini siya. Ingog dagkagdawis.
Dito, nagtanong, baka sila.
Ananas papa na di iko ano.
O, what?
I-BP daw siya, BP.
A o, zmierzymy teraz ciśnienie, bo przyjechałem, przywiozłem maszynkę.
Sige, relax, Relax.
Zaraz będziemy mierzyć ciśnienie wszystkim. Już mamie zmierzyłem, wysokie ma, ale zmierzymy też dziadkowi.
Pakbet.
Daniela dziadkowi.
What's that? Watch. It's a shredder.
You taste that lami ang luto si Manang. Kani ba yan?
A co to jest?
Kay ganara ko sa ingon mo.
What is that?
Pakbet. Ilaman na ang gikan gipadala.
Wala, wala spoon.
Naa. Tagay tag spoon ko. Lami na si Manang muluto.
Siostra Lalaine gotowała te rzeczy, ale to nie ta siostra, ta, do której my nie idziemy. Masarap food. Pakbet.
I pansit canton.
Ilado gid ang mga marabillas.
Dali.
No? No pa ko kay di ba kay nako
That BIR ask, oh, maravillas, my friend.
Yeah. <laughs> I have friend. Pero pwede ko pa ako'y bahala ani ma'am. Para mao sir, mainat ingon sa sulod sir dili na Kay si Mark dito sa kuan 6, number 6 nga office.
Na man di ang anak ni
Ingna ani hangyo hangyo. Kami duha kitag foreigner ay ma'am mao na jud na ma'am.
Kay
Gidiretsuan kog mao na jud na. Di dyan mo na naidala dito ma'am kay para magbayad na sa land bank. Kay sa land bank kay magbayad na sa mga bayot. Sus, ato na ko dito ni ingon tong bayot man lang tigil. Ano siya. Mao na jud ni imong bayaran ma'am.
Alam mo na sa land bank, kailan ko na.
Aw di ay.
Ay na niya si kisingala na ni tiya ti.
Diha ba yung mga buwis?
Oh, diya man. Ano yung kuan diya
Nga ako'y bahala ni. Kailan mo Kimberly man? Sa friend ba na ako. Kumaw sir. Nya sir pila mainat nimo ani sir. Ingon ko pila inat ani sir ingon siya. Ay ako'y bahala. Siya daw bahala pag ano niya 25. Ana si Mark taga
Wracamy pomału do domu z wizyty u dziadków. Zmęczony jestem.
Anong ko kabig?
Ale nie ma nic do pokazania, nie ma wideo. Jedziemy do hoteliku. Mieliśmy już jechać dalej, ale jednak zostajemy, bo te sprawy podatkowe w urzędzie podatkowym nie pozałatwiane do końca. Baby kawa. Może kawę sobie kupię. Zapraszamy na film jutro. Jutro pojedziemy jeszcze do Lalin córki po urzędzie skarbowym. Także jutro będzie fajny film. Dziękuję za uwagę. Do widzenia, do zobaczenia, do jutra.